Anna Matysiak, Tiergarten.
Tomik przepięknie wydany, tytuł tajemniczy. Dlaczego Tiergarten? Ba- Berlin, zoo, o co chodzi?
Wszystko naraz. No, przede wszystkim Tiergarten jako zoo, ale oczywiście symbolicznie rozumiane, jako, głównie jako moje wewnętrzne zoo, jako y, zbiór moich różnych demonów, wewnętrznych zwierzątek, różnych odczuć, różnych emocji, które ze sobą niosę. I zebrane po to, żeby można było im się przyglądać, tak jak w zoo, prawda? I, ale nie tylko w tym sensie, także y, skojarzenie z, z dzielnicą berlińską Tiergarten też ma, ma swoje znaczenie, bo chciałam w ten sposób delikatnie nawiązać do mojego mieszanego pochodzenia niemiecko-polskiego, do tego faktu, że ten język niemiecki, ta przeszłość niemiecka, cała historia w tej dwunarodowościowej rodzinie odcisnęła się na mnie zdecydowanie.
No właśnie.
I no poza tym lepiej
Pozytywnie czy negatywnie?
i tak, i tak.
Mhm.
Myślę, że to jest złożone odciśnięcie się.
Rozumiem.
Tak.
A umieściła Pani siebie również w tym zoo. Tu jest Ania, Ania Tiergarten.
Tak. Hmm? Tak. To ja jest, to jest moje zoo, moje, moje wewnętrzne zoo.
Tak, to jest Pani zoo. No dobrze, a jaki jest ten człowiek, który mieszka w zoo?
Mhm.
Z czego się składa?
No myślę, że z całej masy wewnętrznych zwierząt, <laughs> tak bym powiedziała, i to też tak, w takim szerszym rozumieniu, bo tutaj jakby dwukierunkowo bym na to patrzyła. Przede wszystkim z, składa się z, z, z ogromnej liczby emocji, afektów, e, jakichś skumulowanych, zarchiwizowanych przeżyć, ale także składa się z różnych, biologicznie ujmując także, gatunków, podgatunków.
Hmm.
Staram się tutaj jakby pokazać w tym tomie, że taka granica, którą ustanawiamy między sobą a światem innych zwierząt, czy w ogóle resztą świata biologicznego, to jest, jest granica sztucznie nakreślona. Jeżeli nawet kultura nas tak formuje, żeby tę granicę podkreślać, to ja staram się tutaj w tej, w tej książce tę granicę naruszać właśnie. I to w tę stronę, że, żeby pokazać, ile mamy wspólnego z, z innymi gatunkami, ale także żeby, żeby próbować, próbować złamać tę, tę granicę między, nie wiem, biologicznym, znaczy między zwierzęciem a rośliną, między, między duchowym a biologicznym, biorąc na przykład pod uwagę to, że mamy Że współistniejemy także jako, jako nie wiem, te dwa i pół kilograma bakterii, które w sobie nosimy cały czas, prawda?
Właśnie.
Zresztą jest tam taka, taki jeden wiersz New Delhi, o, o, o bakterii New Delhi, którą staram się pokazać jako coś, co, nie, co, co niesłusznie jakby, znaczy niesłusznie, trudno, znaczy trudno, trudno to oceniać, czy słusznie, czy niesłusznie, ale staram się pokazać tak, taki organizm jako coś, co jest na swój sposób doskonałe.
Podobnie jak COVID dziewiętnaście, prawda?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Uważam, że należy, jesteśmy tym wszystkim organizmom winni scedowania na nich odrobiny podmiotowości.
Rozumiem. Człowiek jest istotą głównie biologiczną. Krew, tkanki, bakterie, jelita, włosy, paznokcie.
Tak. Oczywiście.
Nawet jeżeli ktoś ogryza, bohaterka ogryza paznokcie, nie ogryza.
Nie ogryza. Nie ogryza akurat.
Nie, nie.
Akurat nie ogryza.
Rwie tymi paznokciami kartki, to rwie, tak, jest taka niecierpliwa.
<laughs> Tak, tak, rwie, tak, tak, to prawda. Mhm. Gryzie co innego.
Okropnie jest agresywna tak naprawdę i niecierpliwa. I czegoś chce. No tak odebrałam tą bohaterkę.
Niecierpliwa tak, agresywna może mniej, ale rzeczywiście pewnym <clears throat> ważnym, ważnym elementem dla mnie jest zło jako, jako takie. Pojęcie zła i, i zjawisko zła. Uważam, że ono po prostu w nas jest. Stanowi jakby element, którego nie możemy się wyprzeć i im, im mocniej to zrozumiemy i zaakceptujemy, tym bardziej możemy coś z tym zrobić potem. I że to jest jakby punkt podstawowy, podstawowy etap, od którego trzeba wyjść. I ja od tego wychodzę w tym, w tym tomie. Tam jest ten pierwszy, pierwszy wiersz, w którym, który się no, kończy taką dosyć mocną sceną takiego pseudo, <clears throat> pseudo utożsamienia się z, z pseudoprzodkiem, <laughs> prawda?
Wiersz.
Bo ten, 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 no tam, tam jest końcówka, tak, że brzmi tak, że w, w zdjęciu w zdjęciu tego, jak on się nazywa, Kurta Eggersa, szefa kompanii propagandowej <laughs> oddziałów S S, zobaczyłam twarz brata mojej babci. Tak. Oczywiście to nie było tam tej twarzy, ale tutaj chodzi o bardziej takie symboliczne zobaczenie w sobie tego elementu absolutnego zła, bo tak ten Kurt Eggers funkcjon- powinien przynajmniej funkcjonować.
Tak. Bardzo dużo jest tutaj lęku i ciemności w tym tomie.
Lęku, który w środku człowieka właściwie go rozwala. Ja miałam wrażenie, że ta autodestrukcja, która też się tutaj odbywa, jest wymierzona w cały wszechświat.
No to ja bym to trochę widziała inaczej. Dla mnie ta książka jest pozytywnym projektem. Tak, ja y, y, widzę szansę dla nas w tym, że rozszczelnimy własne granice.
Pozytywny. Mimo że nam mówią, tu się kończysz, rozdziel swój świat na tę stronę i na tą stronę.
Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
A pani chce, żeby te strony przemieszały się.
Tak, żeby, żeby się przemieszały, żeby, między, żeby ta granica stała się bardziej porowata, z, ze szczelinami, żeby komunikacja nastąpiła między tym i tamtym, tym, tym światem, zaświatem, ale w znaczeniu biologicznym, tym naszym zaświatem. Wydaje mi się, że, że właściwie to jest nasz obowiązek, żeby tak próbować rozszczelniać różne struktury, bo to pomaga zwalczyć, czy walczyć, czy, czy, czy prze, przepracować taką tendencję do kostnienia, do, takiego, do takiej schematyzacji postrzegania świata. Nie po, no, poeta powinien to robić.
Rozumiem.
To jest jego obowiązek, tak.
Poeta powinien.
Nie tylko może naukowiec też, ale poeta może przede wszystkim.
A co powinien liryk dostrzegać w świecie?
No utożsamiłabym tutaj może poetę z lirykiem.
Mhm.
Chociaż no tak, tak.
Tak.
Tak. Mhm.
Czy taki tom oznacza, że następny pokaże nam człowieka w kosmosie?
Następny już to zrobił.
A,
Ten tom Wsobne maszynki, który się ukazał w maju. To są takie bardzo, bardzo miniaturowe wiersze, które właśnie ujmują człowieka jako taki rodzaj takiego dziwnego kosmity.
no proszę, nie czytałam. Dobrą intuicję mam.
Tak, tak.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zastanawiam się jeszcze, czy roz... zrobić jakieś takie dwa zdania, które takie są na galę, takie, nie wiem, takie oficjalne, że, że nie, nie wiem, tak mam.
Dobrze. Ja, już. Jaki jest obowiązek poety? Co do niego należy?
Przede wszystkim, jak dla mnie, obowiązkiem poety jest naruszanie granic, rozszczelnianie granic, naruszanie schematów, codzienne czuwanie nad tym, żeby myśl, która nam usiłuje się ustabilizować w jakąś formę, w jakiś schemat, żeby nie mogła tego zrobić.
Myśli pani o myślach, o myśleniu.
Tak, tak, o myśleniu.
A co z uczuciami?
Myślę, że są składnikiem myślenia, że nie można tego, nie można tego odseparować. To wszystko jedno na drugie wpływa i emocje powodują, że nasze myśli układają się w, w pewien ciąg, pewien, pewien schemat właśnie też. Trzeba nad tym czuwać.
No, na ogół się uważa, że emocje są poza rozumem.
One w pewnym sensie są poza rozumem, ale jako pewien mechanizm biologiczny działamy tak, że jedno na drugie wpływa. Nie da się tego odseparować.
No cóż, czego życzy Pani swojemu człowiekowi biologicznemu?
Żeby nigdy nie był do końca zadowolony z siebie.
Bardzo dziękuję.